Hej, hej, witajcie, z tej strony TheWojwym, a to pierwszy odcinek z nowej serii, czyli Pluton. A ze mną dzisiaj jest...
Janciu 13, witam wszystkich bardzo serdecznie.
I dzisiaj, słuchajcie, pojedziemy sobie Pluton E-75. Może tam nawet więcej bitew zrobimy. Ale zobaczymy, jak to się potoczy. No jak widać, wyrzuciło nas na no dziesiątki. Niestety drużyna przeciwna tych dziesiątek ma, no, o dwie więcej. Więc słuchajcie, no ciężko trochę. Ale na szczęście, słuchajcie, art nie ma, więc to jest ten plus, jest tak? Jeszcze zobaczymy, słuchajcie, po której stronie będziemy. No i jakoś to, słuchajcie, się, mam nadzieję, potoczy. Dobra, jesteśmy po tej stronie.
To gdzie jedziemy?
Słuchaj, ja sobie pojadę tutaj. Jak chcesz nawet, to ze mną możesz też pojechać.
Dobra, to jadę z tobą.
Sobie dźwięk trochę przyciszę. O. Dobra, to jedziemy. Kto tam z nami, słuchajcie, jedzie? No, lighty na razie jadą z nami same. EV pewnie gdzieś tam z tyłu będzie. No, mam nadzieję, że jakąś tam falankę przetrzymamy. Dobra. No to powolutku będziemy jechać. Mam nadzieję, że nikt na samym starcie mi nie zabije, bo to teraz siara trochę taka będzie. A i niestety dostałem. Aha, bo tu już jest pełno ich, no to trochę... Aj. Trochę ich tutaj jest. Się trochę wplątałem. Trochę się, słuchajcie, wplątałem. No i źle zrobiłem. Ciekawe, czy... O, pięknie EV obiekta zabił. Za 1400. Naprawdę rewelacja. Się tutaj spróbuję jakoś wychylić. Sprzedać pestkę. Niestety go nie przebiłem. No co ja w ogóle robię, słuchajcie. Dobra.
Sami tutaj jesteśmy.
No właśnie zauważyłem i się boję w ogóle, no, wyjechać.
Aj. No nie popiszę się za bardzo teraz na tej bitwie, no trudno, no. Jak widać, no drużyna została, słuchajcie, patrzcie, z tyłu została, nawet tutaj nie pomogą. O Boże. No cię trudno, no. Tutaj mamy AMX-a. Dobra, pięknie oberwał za 491. Więc super. Teraz taką malutką końcóweczkę widać go. Trafimy? Tak, trafimy. No rewelacja. <laughs> Bardzo super. Przynajmniej jakiś tam damage, słuchajcie, robimy.
Nie przebiłem go.
Słuchajcie, teraz ten wyjedzie. Ja tak samo. Słuchajcie, ten wyjedzie, no i nas zabije niestety. No i po nas. Niestety. Słuchajcie, kolega chyba był z 1 DPA, tak? To chyba był jakaś... To chyba był, słuchajcie...
Jeszcze nie trafiłem. Kurde, jak to jest.
Dobra, jak widać, obiekt tam na razie jest full HP, E5, 1400 i tam E50M na 600 HP ma. Więc słuchajcie, no jak widać tutaj próbuję obronić tą flankę, ale po prostu, no jak widać team dał dupy za przeproszeniem. No zobaczcie sami, stoją tutaj. Zamiast się, słuchajcie, ruszyć, pomóc koledze z Plutonu, to po prostu nie. No trudno, słuchajcie. Ale przynajmniej jakiś tam damage zrobiliśmy. No to około 2000, mam nadzieję, to niestety tutaj ginie. Słuchajcie, jeszcze jedną bitwę, albo zobaczymy, ile tam bitw zrobimy. Słuchajcie, nie wiem, tak, zrobimy jeszcze z dwie może bitwy, jakieś tam fajne.
To jak czekamy do końca, czy jedziemy czym innym?
Jak chcesz, to możemy jechać.
No to dawaj, weźmiemy typy na przykład.
Dobra.
Dobra, teraz słuchajcie, bierzemy czołg typ 62, zobaczymy, jak tam nas w ogóle wrzuci. Mam nadzieję, że fajnie, bo zauważyłem, że ten czołg wrzuca często, słuchajcie, na ósemeczki. A rozegrałem nim około 20 bitew. I praktycznie na ósemki wrzuca często dosyć. A zobaczymy teraz, jak wrzuci, bo są dwa typy w Plutonie, więc takie szanse są marniejsze trochę na te ósemki. Ale wrzuciło... O! Słuchajcie, bardzo super. Wrzuciło nas, słuchajcie, na ósemeczki, bitwa spotkaniowa, łuk ognia. Więc słuchajcie, naprawdę rewelacja. Tutaj, słuchajcie, lighty mogą po prostu coś zdziałać, bo jak widać nawet są szóstki są nawet, więc słuchajcie, naprawdę fajna bitwa. Fajnie wrzuciło, co nie?
Tak, bardzo fajnie. Udało się nam.
Więc tak, słuchajcie, pojedziemy sobie standardowo tutaj. Będziemy napieprzać po prostu na tą tutaj flankę.
Na środek, co nie?
Tak, na środek. No i zobaczymy, co tam, słuchajcie, wyjdzie. Więc ja już tam będę z Janciem powoli jechał. Znaczy nie powoli, bo to jest dość mobilny czołg. I mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Więc tak, standardowo, słuchajcie, pojedziemy tutaj górą.
Porażkę mamy E75.
Niestety. Ale co się dziwić, jak tam widziałeś, pół teamu z tyłu stało, nikt nie chciał ci pomóc.
No, ale ogólnie to było tylko 39% na wygraną.
Ale przynajmniej to, że na początku wygrywaliśmy, ale potem team dał dupy i fuksem nie oberwałem. No jak widać, słuchajcie, sporo ich tutaj jest teraz, więc nie ma co się wychylać. No słuchajcie, można spróbować nawalać na góreczkę. Pięknie oberwał.
Dobra, spróbujemy coś tu jeszcze wyświecić. O, jest. IS-3 został wyświecony. Więc możemy go... No, oberwał. Tutaj Cromwellka. Dobra, pięknie oberwała. Dobra, 2 do 2 na razie remis. Więc słuchajcie, nie jest tak źle. Jak widać, spotują nam góreczkę, więc można, słuchajcie, robić damage, tak? A niestety rykoszet. Tutaj ma, a za tutaj gra mamy, zobaczymy, czy wejdzie w niego. A i też rykoszet niestety. Następny strzał też rykoszet. No niestety, słuchajcie.
Ja się wycofuję.
O, spoko. Arta na szczęście nie trafiła. I teraz spróbujemy nawalać Fica. A i niestety nie, znaczy nie wiem, czy trafiłem, ale lewy go dobił. I tak, spróbujemy, słuchajcie, teraz trochę wyspotować, albo dalej będziemy po prostu strzelać na górkę. Ale raczej, słuchajcie, na górkę będziemy strzelać. Albo i nie. O! Pięknie przebity. Strzelimy w Big Spota teraz. A nie trafiłem niestety. Rykoszet. Oj, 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 ale oberwałem od T34. Niestety, słuchajcie, oberwałem z podpaleniem od T34. I teraz coś, słuchajcie, trzeba tutaj pokombinować. Oj. Niestety już kolegę zabili. Nieszczęsna arta. A jak widzicie, praktycznie lighty są same, znaczy 3 lighty są, więc coś tam można jeszcze porobić. Znaczy przy przeciwnej drużynie jeszcze zostały 3 lighty.
Nie wiem, czy to widzieliście, ale jakieś lagi ten, jak Panter miał, ta wódka jakieś lagi miała. O, dobra. Dobili pięknie tego lighta. No i coś tutaj jeszcze spróbujemy porobić. Dobra, IS-6. On mnie praktycznie na strzał ma, więc... Słuchajcie, nie będę tak aż tak pochopnie wyjeżdżał. O, widzi mnie? Widzi na stówę. Dobra, typek. O, IS-6 już tam wjeżdża na bazę. Tego typa trzeba zabić, bo będzie nas spotował. A i niestety nie przebicie. Prawdopodobnie dostał w działo. I dlatego go, słuchajcie, nie przebiłem. No ale słuchajcie, dobicie typa 62, cudem, słuchajcie. No i taka bitwa. Ja, słuchajcie, chyba... Aj! I taka właśnie zabawa. No i po mnie.
Zestawu już nie miałeś?
Tak, zmarnowałem, już nie pamiętam na co, ale nie miałem. To co, jeszcze jedna?
Tak, tak.
To wybieraj.
To czy może czym innym chcesz?
Nie no, spoko, ja sobie wezmę chyba tego M103. I słuchajcie, zobaczymy, jak tam wylosuje nas. Mam nadzieję, że jakoś fajnie. No. No niestety, słuchajcie, na dziesiątki wylosowało. Więc słuchajcie, bardzo ciężko. Znaczy praktycznie nie będzie ciężko, bo penetracji mam dość, żeby przebijać, tak samo jak kolega Janciu. No ale no, na dziesiątki wrzuciło. Większe, słuchajcie, kalibry, więcej damage'a, tak, robią. No słuchajcie, trudno, arty też są w dodatku. Ale na szczęście, że to jest jeszcze jeden plus, że to jest mapa miejska. Więc praktycznie arty nie będą miały przestrzału. Ale praktycznie jakiś tam przestrzał będą mieć, ale nie aż taki ogromny. Więc słuchajcie, jest, no nie jest źle. Trafiały się, słuchajcie, bitwy gorsze.
Że na przykład sam na przykład byłem dziewiątką, a reszta były te właśnie dziesiątki. Ja tutaj środkiem pojadę.
No ja też tam właśnie środkiem lubię jeździć.
No i zobaczymy, co w ogóle z tego wyjdzie. Ktoś tu będzie wyjeżdżał. Się postoję chwilę, bo zawsze praktycznie ktoś tutaj lubi wyjechać. Aha, to mamy baczata, więc... Aj! Nie przebiłem, słuchajcie, baczata, bo ta pestka zeszła na gąski. I taka wymiana, nie przebicie za nieprzebicie. No szkoda, słuchajcie, bym już miał pierwszy damage. No i teraz Pieki dostał z woleja. Cudem, słuchajcie, trafiłem. No nie wiem, jak to zrobiłem, no. Ten czołg, słuchajcie, czasami mnie zadziwia. Się przyłączam sobie na golda, żeby przebijać. Aj, no i co to w ogóle jest? No nie wytrzymię. O. I po mnie, no i po mnie. Zobaczcie, co się dzieje, zobaczcie, co się dzieje. Patrzcie na mapę. Aj. Aj, znowu Amorak, no i po mnie, słuchajcie, no niestety. Widzisz to, co się dzieje na mapie?
Widzę, widzę.
Ja nie wiem, co się w ogóle stało. A już zabiłem, nic nie zrobiłem i... 2 do 7, no... Masakra, w ciągu 3 minut.
Bywa tak.
No i po koledze, niestety.
No rozwalił mnie niestety. No to 3 porażki dzisiaj nam wyszły.
No niestety, zdarza się.
A no typem teraz wygraliśmy.
A, to przynajmniej to.
O.
Słuchajcie, to było chyba na tyle. No, niestety, słuchajcie, dwie porażki, jak widzieliście, i jedno zwycięstwo niestety, no jak widać porażka. Więc to było chyba na tyle, słuchajcie. Trzymajcie się, cześć.